Cześć, witam was bardzo serdecznie i teraz tak. Yy, zaraz sobie wylosujemy osobę, która wygra skina. Wybraliście Gloczka, Minimal Wear, tylko nie, yy, zapomniałem, jak się ten skin nazywa, ale tak czy inaczej w głosowaniu na Instagramie yy, wybraliście, że chcecie Glocka, a nie postać terrorysty, więc będzie Glock do rozdania. I właśnie wybierzemy, kto będzie tym szczęśliwą osobą. To nie. To moje odpowiedzi. Okej. No niestety ja dużo dawałem komentarzy, żeby was powiadomić na to wszystko i... I niestety wychodzi jak wychodzi. Noż, kurde. No, no nie wiem, to jest tak jak byście po prostu nie mogli go dostać, no. Jest, ale tak, film kozak chce skina. No i jest trade, więc KUL-u YouTube gratuluję i wygrałeś Gloczka i po odcinku do ciebie go wysyłam. I teraz przechodzimy na Hellcase'a. No i co? Może, nie wiem właśnie, otwieram skrzyneczkę albo po prostu czaskamy się na znowu. Wczoraj tak na próbę też y, sobie chwil, trzy bitwy ogarnąłem, ale po pięć skrzynek, piętnaście skrzynek. I niestety na moje nieszczęście trzy razy trafiłem na tego samego gościa i trzy razy mnie ojebał do końca. Nawet jednego skina nie wygrałem. Mam tutaj innego do wypłacenia i prawdopodobnie go wam rozdam. O, tylko nie, chyba że będzie coś lepszego, lepszej jakości albo coś lepszego. Tylko na razie i tak nie mogę, chyba że już teraz jest, bo dwa dni próbowałem, dwa dni go nie było. Więc nie wiem, jak to teraz będzie. O, jest, wysłano, no i dobra. Akurat się udało, więc to też mogę dzisiaj rozdać. I z- znowu, chcecie wygrać skina? Napiszcie w komentarzu, chcę skina, swój trade. No i przypnę wam serduszko i znowu będziemy losować i znowu wygracie skina, tylko tym razem będzie ich trochę więcej do wygrania. Więc dwa, trzy obstawiam, żeby dać. No i oczywiście dalej jest do wygrania, co też będzie terrorysta jeden. Więc to też będzie do wygrania. No a co, żeby dalej nie przedłużać. Tutaj zaraz mi oferta przyjdzie, to sobie zaraz zaakceptuję. No i zaczynamy bitwę sobie. Utwórz bitwę. Co na początek tak. Ja zawsze daję najpierw tą, wygram, to daję następną i tak dalej. Um, może coś fajnego ogólnie będzie. Dobra, zaczniemy sobie teraz od... Ta jest fajna, kolorowa. I mam nadzieję, że coś z tego będzie. W ogóle. Bo jak nie, to się zdenerwuję. Bo wczoraj przejebałem prawie dwadzieścia skrzynek, bo te trzy razy po pięć, no i tam jeszcze po sztuce czasami wleciało. Nie, wczoraj w ogóle nie miałem dnia na to. W ogóle. No i mamy! Brawo! Wygraliśmy już. Więc w sumie jesteśmy na plusie.
Jaki błąd wystąpił? Akceptuj mi to. Mm. To sobie, nie wiem, zupgrade'uję albo po prostu sprzedam tego maga, bo to mi jest niepotrzebne. Wam też tego nie dam, bo to brzydkie jest nawet. C Z-kę. C Z-kę zupgrade'uję, albo ta będzie do rozdania. No zobaczymy, jak pójdzie dalej, bo ja, to, bo ja swoją C Z-kę mam. W sumie jeszcze jedną będę mógł też rozdać, bo tutaj tych też mam C Z-ek, więc to się zaraz okaże. Dobra, T K już mamy. Utwórz bitwę. Może teraz y, damy sobie parę skrzynek. Bo nie, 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 bo ja wczoraj dawałem po parę skrzynek i nic z tego nie było. Dobra, więc jak z tą wygraliśmy, to może teraz tą zaś. Dobra, tamta była wygrana, więc nie ma co przesadzać, bo wygrana znowu damy, żeby wygrać i, z-, i przegramy i będziemy wtedy na minusie. Przypominam, że z kodem krasiu dziewięć dziewięć macie parę skinków, znaczy parę dolków na start zawsze. No i znowu jest! Brawo, brawo ja. No, król pojedynków m-, musi być tylko jeden, ale... Ale wiem wczoraj, bo ja wczoraj na telefonie to, yy, ten, yy, walczyłem. No jak na razie tylko C Z K jest tutaj spoko. To mi nie, nie, nie jest potrzebne, ani ten Mac. To od razu sprzedam. Z tym zobaczę, co zrobię. Ale na razie tego nie potrzebuję. Otwórz bitwę. Wiecie, ja tutaj wolę bardziej te bitwy, bo to tutaj takie fajne jest, żeby coś wygrać, albo skrzynki to wiadomo, raz na sto się trafi coś fajnego, chyba że ktoś ma duże szczęście. Ja tylko tutaj na tej stronie gram, by bitwy mieć. Mm, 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 mm. Dobra, damy na dwie skrzynki. Wiecie, teraz ten odcinek jest w sumie po to, by coś fajnego mieć, albo po prostu przegrać i tak wam coś rozdam. Tylko jeszcze nie wiem co, więc zapraszam na Instagrama. Teraz już nie jest prawdziwy sześćdziesiąt dziewięć, tylko normalnie jest krasiu dziewięć dziewięć i zaraz wam pokażę do kamerki, żebyście wiedzieli. Przejebaliśmy, ale jeszcze druga... Nie, wygraliśmy, bo ja jestem po prawej stronie. No i brawo, mamy cztery skinki, dziękuję. Więc na razie ciągle wychodzimy na plusie. Ale czekajcie, czekajcie. Tutaj muszę włączyć sobie O B S-a, żeby patrzeć. O. Nic nie widać, nic. A powoli, powoli. O, widzicie? Tutaj w kamerce. Więc wchodźcie, bo ja tam ciągle dodaję o właśnie o YouTubie i właśnie o to, żeby głosować sobie na skiny. A tą wypłaciłem już. No właśnie. To mamy w sumie dwie takie. Może zupgrade'ujemy. Umpa mamy. Mm. Nic w sumie ciekawego tutaj nie weszło nawet. Nic fajnego. Jedyne z tego wszystkiego najlepsze to co? To może być ta C Z-ka. Może ten mag komuś się spodoba. Albo...
Bo znowu ten tek. W statraczku jest może. Ja lubię statraczki. No to jeszcze raz sobie wchodzimy. Otwórz bitwę. No, na razie jest dobrze, na razie dobrze. Nie, nie można zapeszać. Nie można po prostu. Utwórz. Dobra. Co z tego będzie? Teraz przegramy, jestem sto procent pewien, przejebiemy to. Nic z tego nie będzie. No mówię, już, już jest źle, już duża różnica jest, to już, to już nie ma, no właśnie, przejebaliśmy to i to dużo, dużo. Mm, ale wróćmy do skinu, zobaczymy co z tego zrobić. To nie wiem co z tym zrobię, to na pewno ten rewolwer sprzedam. Umpa sprzedam. Mam inne, to mogę wam rozdać z chęcią, naprawdę. O, to nie jest nam potrzebne, ani to nie jest nam potrzebne. Hmm. To sobie zupgrade'uję. I to też pójdzie. Po co nam to? Więc teraz lecimy znowu. Otwórz bitwę. Mm, mm, mm. Dobra, dam, dajemy po sztuce. Po sztuce to jakoś idzie. Jak daję więcej niż siena, to jest... To, to jest lipa, raz tylko mi się udało coś wygrać. Zawsze, zawsze musi być tak, że tego nie ugram. Oczekiwanie na gracza. Może też będzie z innej strony, planuję też na z innych stron coś po, podziałać. Ale to zobaczymy w trakcie. Na razie tutaj gramy. Hmm. Dobra, jesteśmy, mamy to. No i dobra, i te w sumie P dwieście pięćdziesiąt chcecie, to od razu mówię, to jest do... To jest na giveaway od razu te P dwieście pięćdziesiąt Inferno, jak chcecie. O, napiszcie mi od razu w komentarzu, wiem, wiem, że już pewnie was y, nikt go nie ogląda w tej minucie, ale jeśli ktoś ogląda, napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli te dwieście pięćdziesiąt i C Z-kę, bo jak dla mnie to mogę, to jest C Z i P dwieście pięćdziesiąt na razie do rozdania. Dobra. Nic nie ma, nic nie ma. Otwórz bitwę, dobra, jeszcze ostatnia bitwa. Może spróbujemy dwie dać. Dwie, trzy. Nie, no będę w plecy teraz. Nie, nie biorę drogiej skrzynki, bo to dałem dwie, no to już po mnie.